Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam o nadwiślańskich bobrach, czyli w jaki sposób podszedłem do tematu fotografowania bobrów w nadwiślańskim środowisku. A na koniec zdradzę Wam taką pewną ciekawostkę, którą zaobserwowałem podczas moich spotkań z bobrami. Zapraszam do oglądania. Gdy powróciłem fotograficznie nad Wisłę po przeszło dziesięcioletniej przerwie, zauważyłem w tym środowisku coś, czego nie obserwowałem poprzednio na tych odcinkach rzeki, po których poruszałem się jako wędkarz ze spinningiem. A mianowicie bardzo dużo śladów bytności bobrów. Pomyślałem, że warto zainteresować się tym tematem i tak zaczęła się moja przygoda z nadwiślańskimi bobrami. W tym środowisku nie znalazłem takich typowych dla bobrów budowli, czyli żeremi. Jak zatem odnalazłem ich stanowiska? Pewnego razu przyjechałem nad Wisłę na grubo przed świtem, usiadłem na jednej z ostróg i zacząłem obserwować rzekę. Po jakimś czasie zauważyłem spławiające się z nurtem rzeki bobry. Okazało się, że większość bobrzych rodzin drąży norki właśnie pod ostrogami, do których wejścia są pod powierzchnią wody. Zazwyczaj bobry z głównego nurtu Wisły wpływają do zatoczek pomiędzy ostrogami, gdzie nurt jest dużo słabszy, a to z kolei bardzo ułatwia fotografowanie. Jest ich tutaj naprawdę dużo i bez większych problemów można znaleźć takie stanowiska, które pozwalają fotografować. Przyznam natomiast, że podczas mojego fotografowania bobrów nie maskuję się jakoś specjalnie, bo i nasze spotkania traktuję jako taki przerywnik podczas moich porannych spacerów z aparatem w ręku. A więc tradycyjnie dla mnie dwa zszyte ze sobą szale snajperskie, które u mnie stanowią główną siatkę maskującą. A jak noszę na sobie takie szale podczas tych spacerów, opowiem w materiale poświęconym mojej technice podchodu, który niebawem ukaże się na tym kanale, a na który już dzisiaj serdecznie Was zapraszam. Wracając do bobrów. Najliczniej widuję bobry przed wschodem słońca, co z kolei trochę utrudnia fotografowanie ze względu na słabe światło. Nie wiem natomiast, jak wygląda sprawa o zachodzie słońca, bo ja zdecydowanie preferuję wschody. Wtedy jest tutaj cicho, spokojnie, prawie nie ma ludzi.
A teraz ciekawostka, o której wspomniałem na początku tego materiału. Bobry nierzadko podpływają do mnie na naprawdę bliskie odległości i kiedy nurkują spokojnie i cichutko, to zazwyczaj po kilku chwilach wynurzają się ponownie. A kiedy walą ogonem o taflę wody z wielkim pluskiem, bardzo często oblewając mnie przy tym wodą, zdają się mówić: koniec tego dobrego intruzie, daj nam już spokój i więcej nie pojawiają się na powierzchni. A jak jest u Was? Obserwujecie i fotografujecie bobry? A może zaobserwowaliście podobne zachowania tych sympatycznych zwierzaków? Dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia w terenie. Cześć!